Dzień dobry. Dzień dobry. My przyszliśmy sprawdzić gaz w kuchence oraz wentylację. Tu chodzi tylko o pani bezpieczeństwo, także mam nadzieję, że pani nam to udostępni. Ależ oczywiście, zapraszam za mną. <laughs> A zatem kuchenka gazowa jest tam w kuchni, więc zapraszam jedną z pań do kuchenki, a druga wentylację ma tam u góry, jest koło regała. Tu jest takie siedzonko, żeby można sobie było podłożyć. Oczywiście, to ja tutaj sprawdzę wentylację, a ty może pójdziesz do kuchenki. Jasne, już pójdę z panną. Chodźmy, okej. Pokażę pani. Dobra, czas wkroczyć do akcji. O nie, okulary mi spadły. Nie mogłam tu przyjść. Mogłam wziąć rozmiar mniejszy. Dobra. Okej, dwa rękopisy. No, wentylacja niby sprawdzona. Teraz trzeba przeszukać biblioteczkę. O, ciszej bądź. O, okulary. Co tu jest? Jakieś rękopisy. Stare dosyć. O, jakiś pamiętnik panny Krouli. To się przyda. Okej, muszę to szybko schować. Książka rękopisy. Mam nadzieję, że nie zauważy, że coś mam. Dobra, poczekam na nie. Dobrze, dziękuję jeszcze raz za to, że mogłam sprawdzić panią kuchenkę, ale teraz już muszę iść. Razem z moją koleżanką. Oczywiście dziękuję za sprawdzenie bezpieczeństwa. No, pokażę panią wyjście. Dobrze, dziękuję. Dziękujemy, dziękujemy, my już musimy iść. Tak. Dziękuję za sprawdzenie bezpieczeństwa i jeszcze raz do widzenia. Do widzenia. Ej, masz coś? Tak, mam, zobacz. Pamiętniki, rękopisy. Ale super. Może się czegoś wreszcie dowiemy.
Mhm.
Chodźmy teraz może do twojego domu? Okej. <laughs> Misja udana.
Wiesz co? Chyba nie wyglądamy w tych ciuchach normalnie. Też tak uważam. No, chodźmy już szybko do twojego domu, przebierzmy się, żeby zanim ktoś jeszcze raz zobaczy.
No co, królisiu?
Ściągamy te ciuchy?
No, chyba.
Dobra, przeczytajmy te rękopisy oraz pamiętnik.
No. Ja bym wolała od pamiętnika, bo tam możemy się więcej dowiedzieć.
Też tak uważam. To na łóżku czy na gdzie?
Na łóżku będzie wygodnie. Mam aż 3 poduszki.
Okej. To ja zacznę. Okej. Drogi pamiętniku, dzisiaj był cudowny dzień. Moi rodzice zabrali mnie do cudownej krainy.
Mieli na imię Vanessa i John.
Polecieliśmy do krainy, która nazywała się Otopia, naszym śmigłowcem.
Nagle, jak wylądowaliśmy, ujrzałam śliczny pałac. Nie wiedziałam, o co chodzi.
Rodzice powiedzieli mi, że jestem księżniczką tego właśnie kraju. Byłam w wielkim szoku, ale przyjęłam to i byłam potem naprawdę szczęśliwa. Spełniły się moje najskrytsze marzenia.